Znajdujemy się na show French Touch, ze mną Małgorzata Tomaszewska, cześć.
Cześć.
Powiedz proszę, co jest dla ciebie takim połączeniem kultury polskiej i Francji?
Język, ponieważ wiele rzeczy, które wydają nam się być kompletnie polskim słowem, są, pochodzą z Francji. No i przede wszystkim połączenie to chyba to, co Francja dała światu, perfumy, e, szpilki e, i, i wiele atrybutów, e, ale i kobiet, i mężczyzn, a dla mnie croissant, czyli rogaliki francuskie. Kocham, ubóstwiam.
To powiedz coś w takim razie o swoim stroju, z jakiej to okazji, czy tutaj pokazałaś się na tym naszym wydarzeniu?
Tak, brałam udział w pokazie. No i to było takie wyjątkowe dla nas wszystkich wydarzenie, bo jesteśmy prezenterkami na co dzień, a tu weszłyśmy w zupełnie inną rolę. I miałyśmy na sobie przepiękne kreacje, które były specjalnie przygotowywane na ten pokaz. No i oczywiście, z tego co wiem, to z Paryża, prosto z Paryża przyjechały, francuskiego projektanta. No było to piękne. Było to spektakularne. Iza Krzan miała kreację taką, że wszystkim opadły szczęki, więc dla nas wyjątkowe i myślę, że dla widzów też ciekawe.
A ulubiony francuski utwór w takim razie?
Hmm, hmm, ulubiony francuski utwór. Hmm, chyba Parole. Chyba tak, to pie- pierwsze, co mi przyszło do głowy, ale chyba nie powiedziałabym, że to ulubiony, tak jakbym sobie przewertowała całą, e, całą kartotekę, bo ja w ogóle bardzo lubię francuską muzykę.
Rozumiem. A propos francuskiej muzyki i Paryża, no to w tym roku mamy Eurowizję dla dzieci właśnie w tym mieście, więc jesteśmy ciągle w tym klimacie. Ty prowadziłaś zeszłoroczny konkurs. Powiedz, jak oceniasz szansę Sary i czy chciałabyś, żeby wygrała i żebyś mogła prowadzić za rok u nas w Polsce ten konkurs?
Ja nie wiem, czy to jest możliwe, żeby wygrać trzeci raz.
Chyba wszystko jest możliwe.
No właśnie, ale jeśli jest taka możliwość, jeśli ta statystyka pozwala na to, żeby wygrać trzeci raz, to myślę, że ma ogromne szanse, bo jest wyjątkowa. Jest takim kolorytem tak wspaniałym, zupełnie innym. Ona ma głos dla mnie bardzo przypominający Whitney Houston. Oczywiście jest to dziewczynka malutka, jeszcze wiele przed nią i trudno by ją porównywać tutaj, jeśli chodzi o głos rzeczywiście do Whitney Houston i do jej ogromnego talentu, ale myślę, że ma predyspozycję do tego, żeby być tego formatu gwiazdą i gwiazdą światową.
No to trzymamy kciuki za Sarę. Już dziewiętnastego grudnia w Paryżu konkurs Eurowizji dla dzieci. Będziemy wszyscy oglądać, a w... jeszcze skupiając się na twojej osobie, powiedz w takim razie, czy coś w przyszłości ciekawego planujesz, coś cię czeka, czym nas możesz zaskoczyć?
Jest chyba jedna tylko pewna rzecz, nie będę śpiewać, ponieważ to bolałoby słuchaczy, ale jeśli chodzi o projekty, to trochę się szykuję projektów bardzo ciekawych, a przede wszystkim teraz The Voice of Poland, też muzycznie mówiąc, więc czekamy na to, kto wygra. Teraz jesteśmy w trakcie bitew, więc dzieje się. No i, i, i finał, ja zawsze jestem ciekawa, jestem związana z uczestnikami, zawsze płaczę, jak odpadają, bo, bo naprawdę się z nimi związuję, ale również cieszę się, że wygrywa osoba, która naprawdę ma otwarte drzwi do wielkiej kariery.
No być może właśnie też któryś z tych y, finalistów, y, uczestników live tegorocznej edycji The Voice'a zgłosi się do eliminacji wewnętrznych konkursu piosenki Eurowizji, to już dla dorosłych, bo T V P zbiera właśnie zgłoszenia do dwudziestego listopada. Y, Myślisz, że jest jakiś tutaj potencjał wśród tegorocznej edycji, wśród uczestników?
Oczywiście, że tak. Zresztą uważam, że w każdej edycji jest potencjał i, i tak bardzo trzymam kciuki, w ogóle bardzo lubię konkurs Eurowizji, piosenki Eurowizji, więc mam nadzieję, że kiedyś będzie nam dane wygrać ten konkurs i zorganizować tę dużą Eurowizję w Polsce, ponieważ to jest coś niesamowitego i, i wiem, że to jest wydarzenie, które niesamowicie rozpropaguje nasz kraj, ale też jest wspaniałym doświadczeniem.
No dlatego wszystko przed nami, miejmy nadzieję, że niebawem to się wydarzy. No dlatego może właśnie to, że teraz już będziemy wybierać reprezentanta, sprawi, że właśnie przygotujemy się do tego na tyle, że odniesiemy już ten wymarzony sukces.
Tak, trzymamy kciuki, Polska śpiewa wspaniale, zgłaszajcie się i ja trzymam za wszystkich kciuki.
No to powiedz w takim razie, czego ci możemy życzyć?
Zdrowia. Teraz zdrowia. Yy, tak przekonały mnie ostatnie miesiące, miałam problemy z zatokami, więc zdecydowanie yy, jeśli jest zdrowie, to już będzie uśmiech i wszystko będzie dobrze.
Mogę powiedzieć prywatnie, że cię rozumiem, bo miałem tą samą <laughs> dolegliwość niedawno. To zaproś proszę w takim razie naszych widzów na swoje social media.
Kochani, serdecznie Was zapraszam na mój Instagram, Małgorzata Tomaszewska. Widzimy się tam. Nie wiem, czy znajdziecie coś dla siebie, ale mam nadzieję, że tak.
Na pewno znajdą. Ty jesteś taką tutaj bogatą osobowością, że każdy coś znajdzie dla siebie na pewno.
O, dziękuję Ci bardzo.
Wszystkiego dobrego, ja ci dziękuję za rozmowę. No i do szybkiego zobaczenia.
Dziękuję i wzajemnie zdrowia. Noś czapkę, ja też noszę.